Dodaj gazu, stary. Ale spokojnie. Gaz do dechy. Musimy ich zgubić.
Yy, skład węgla, że normalnie się nie da wytrzymać. Tak pierdolła sadza, że aż ruszta pokrzywiło. Jak pierdolło, to normalnie się komin kurwa owalił. Chłopaki, czekaj ta! Chłopaki!
Yeah, we out here. Yeah, we ain't going nowhere. Yeah, we out here. Yeah, we ain't going nowhere.
Pach, jebnie! A Jezus Maria!
Słyszałam trzask. Chłopie, coś ty zrobił. A on mówi, przepraszam. A którego nikt nie szuka, kurwa. Wszyscy stoją jak chuje. A może leży gdzie? Panie, tak się nie robi.
Dandy. Love is the wonderful thing. If you show you got to me, don't confuse love with lust, 'cause it could become a dust. Trust your heart, your soul. Love is pretty like this, so find true love, it never dies. You don't know, don't tell lies.
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Nagrałeś to? Wyślesz mi na mój telefon? Zajebiste to było. Cicho, cicho. To było ekstra klasa, tak właśnie musiało być.
Znowu się zepsuło? No! Pokaż. Znowu nie chodzi? Wszystko się zacina, kurwa. Ja to naprawię, morda jebane. Kurwa.